Dzień dobry bardzo z obozu Kraks! Nasze traki ukończyły pierwsze niszczycielskie wyzwanie, nieziemską farbitwę, którą wygrał legendarny Bigfoot. Ciekawe, jak dzisiaj poradzą sobie z najtrudniejszym jak dotąd zadaniem, gdzie traki będą musiały zderzać się z niezwykłą siłą i przetrwać.
Zaczynamy!
Czas rozjeździć kółka! Hej!
Uwaga, drogie i drodzy! Czas na drugie wyzwanie na drodze do finału o Puchar Mistrza Wielkiego Zniszczenia. Oto plan. Dwa traki popędzą rampą w dół, wyskoczą w górę i zderzą się jeszcze w powietrzu. Zobaczymy, kto kogo wykoleguje z tarczy i wyląduje na czterech kołach.
Dajcie mi przeciwnika!
Ściganie to wyzwanie!
Gangster wygra!
Nie tak prędko! To nie jest zwyczajne powietrzne zderzando. Patrzcie, tam jest tarcza. Trak, który wyląduje najbliżej środka, zgarnie odznakę.
Oby tarcza była ognioodporna, bo zrobi się gorąco!
Zapakowaliście opony zapasowe? Bo to wyzwanie wymaga mocnego sprzętu. Do roboty!
Lubię zaczerpnąć trochę powietrza, zanim ruszę na polowanie. Tylko patrzcie, bo drapieżnik wchodzi do gry.
Jako pierwsi zmierzą się nieprzyjaciele, czyli Race Ace kontra Gangster.
Gotowy na wielką przegraną, koleżko?
Bułeczka z masłem! Chociaż rozsmarowanie cię to nie jest duże wyzwanie.
Gotowi? Do startu? Zjazd!
Woohoo! Woohoo!
Odznaka jest moja!
O, nie tym razem, koleżko!
I tak się rozstrzyga pojedynki wrogów. Race Ace zgarnia pierwszą odznakę.
Tak jest!
Zobaczymy to raz jeszcze w zwolnionym tempie. Obaj wybili się w górę. Tu jeszcze wszystko mogło się wydarzyć. Ale Race Ace wykonał imponujący obrót w tył i pewnie wylądował, posyłając gangstera prosto w gęste drzewa.
Ech, ktoś mi pomoże?
A teraz przed nami ostateczne starcie Predatora i legendy Tiger Shark i Bigfoot. Zapraszam!
Mogę wam zdradzić mój mały sekret? Jestem Bigfoot i lepiej się czuję na twardym gruncie niż w powietrzu. Ale kto nie lubi polatać?
Proszę na miejsca! Gotowi? Zjazd!
Woohoo! Bój się bójki!
Tak! O!
Wow!
O! Hej! O! Wow!
Woohoo!
Chyba już wiemy, kto rządzi na ziemi, na morzu i w powietrzu. Tiger Shark zdobywa odznakę numer dwa.
Woohoo!